Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Starszy aspirant Marzena Chwedeczko, jestem koordynatorem powiatowym do spraw przemocy w rodzinie. Dzisiaj chciałabym kilka zdań powiedzieć Państwu na temat zjawiska przemocy w rodzinie. Zjawisko przemocy w rodzinie jest to zjawisko bardzo negatywne społecznie, do które, z którym policjanci mają codziennie do czynienia. Zjawisko to jest e, bardzo długotrwałe, ponieważ skutki stosowania przemocy w stosunku do osób najbliższych noszą piętno przez wiele lat. Czyli osoby doznające przemocy bardzo często to zjawisko i te skutki stosowania przemocy działają na nich przez wiele lat. Ofiarami przemocy według statystyk policyjnych to głównie kobiety. dziewięćdziesiąt procent ofiar przemocy są to kobiety. Mężczyźni też się zdarzają, że są ofiarami przemocy, ale to jest zjawisko już bardziej rzadkie. Często też ofiarami przemocy są dzieci w rodzinie i to wtedy bardzo rzutuje na ich przyszłość. Bardzo często osoby, które są wcześniej ofiarami przemocy, stają się też i przemocowcami w dalszej swojej, w dalszym swoim życiu rodzinnym. Proszę Państwa, te skutki, jak już powiedziałam, są bardzo długotrwałe. Ofiary przemocy bardzo często też odkładają w czasie albo wstydzą się zgłosić organom ścigania, że są ofiarami, że stosowana jest w stosunku do nich przemoc. Bardzo się tego wstydzą, uważają, że to jest temat, który dotyczy ich tylko indywidualnie i powinni z tym borykać się sami. Pamiętajcie Państwo, że przemoc w rodzinie to nie jest indywidualna sprawa. Jeśli jesteśmy świadkami przemocy w rodzinie albo ofiarami tej przemocy, musimy bezpośrednio zgłaszać to organom ścigania. Ale zacznijmy od początku. Czym to jest przemoc? Przemoc jest to działanie intencjonalne, ale też i zaniechanie. Zaniechanie często w stosunku do dzieci, ich opiekunów prawnych albo do osób niepełnosprawnych, nad którymi stosujemy opiekę. Jest to działanie, które przede wszystkim charakteryzuje się przewagą sił. Jedna ze stron jest to stroną dominującą, a druga ze stron jest tą stroną bierną, czyli tym, tą osobą doznającą przemocy. Są to działania, które, które powodują straty i fizyczne, i psychiczne tej osoby, powodują cierpienia i szkody. Proszę Państwa, Osoby doznające przemocy przez wiele lat ukrywają swój problem. Nie chcą się dzielić, nie chcą pomocy. Bardzo często, jeśli zgłoszą już to organom ścigania, wycofują się. Pamiętajcie, że nie możemy zostać obojętni w stosunku do ofiar przemocy i do tego zjawiska. Wyróż-, ustawodawca wyróżnia różne rodzaje przemocy. Taką najczęściej stosowaną przemocą jest przemoc fizyczna. Fizyczna w postaci e, stosowania tutaj siły fizycznej, tak? Siły w stosunku do osoby słabszej. Siła w postaci uderzeń, e, ciągnięcia, rzucania czymś w tą osobę, która doznaje przemocy. Też mamy bardzo często do czynienia z przemocą psychiczną. Jest to rodzaj przemocy, która jest trudniej do stwierdzenia, gdyż ona nie nosi śladów fizycznych, ale jest też bardzo dotkliwa. Przemoc fizyczna to przede wszystkim wyzwiska, ubliżanie, ośmieszanie kogoś, izolowanie, zmuszanie do pewnych jakichś czynności. To wszystko jest przemoc psychiczna, która jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach stosowana w stosunku do osoby doznającej przemocy. Mamy jeszcze rodzaj przemocy, jaka jest przemoc e, seksualna. To jest zmuszanie kogoś do obcowania fizycznego, to są przypadki gwałtów, to są przypadki, w których osoba doznająca przemocy zmuszana jest do e, oglądania filmów, zdjęć pornograficznych i innych czynności. Jest to taka, taki rodzaj przemocy, który jest bardzo trudno do, do przyznania się, że jest się ofiarą przemocy, przemocy seksualnej. Mamy jeszcze różnego rodzaju przemoc, jak ekonomiczna, czyli ograniczanie komuś środków na funkcjonowanie, zabieranie pieniążków, które osoba zarabia, wydzielanie na, na funkcjonowanie lub pozbawienie w ogóle środków na życie. Tych, tej przemocy jest bardzo dużo i różnego rodzaju. Proszę Państwa, według ustawodawcy mamy jeszcze do czynienia z przemocą gorącą i z przemocą chłodną. Gor- przemoc gorąca charakteryzuje się tym, że ona jest taka nagła, nagłe wybuchy, odreagowanie jakichś historii stresowych na osobie słabszej. Natomiast ta przemoc chłodna to jest taki bardziej wyrafinowany plan działania. Kiedy sobie sprawca przemocy wymyśli plan, jak, jak stosować przemoc w stosunku do osoby najbliższej.
Proszę Państwa, według ustawodawcy przemoc domowa, przemoc w stosunku do osoby najbliższej określona jest w artykule sto piętnastym, paragraf jedenasty Kodeksu Karnego, gdzie jest mowa o tym, że osobą najbliższą jest małżonek, wstępny, zstępny, rodzeństwo powinowate w tej samej linii lub stopniu, osoba pozostająca w przysposobieniu oraz jej małżonek, a także osoby pozostające we wspólnym pożyciu. Jak Państwo widzicie, jest bardzo szeroki katalog tych osób, do których stosuje, stosowana jest ta przemoc. To są osoby, które żyją w formalnych związkach tak zwanych małżeńskich, ale też i w związkach konkubinackich. Nie musi to być związek, który jest formalnie zarejestrowany, ale może być to związek konkubinacki. Wtedy wspólne gospodarowanie, wspólne zamieszkiwanie już jest też powodem do zgłoszenia to organom ścigania. Zgodnie z ustawą o przemocy w rodzinie, policja jest jednym z pięciu podmiotów, które mają prawo reagować na przemoc w rodzinie. Oprócz policji takie uprawnienia ma Ośrodek Pomocy Społecznej, czyli pracownik socjalny, gminne komisje rozwiązywania problemów alkoholowych, szkoła i służba medyczna. dziewięćdziesiąt procent zgłoszeń to są zgłoszenia dokonywane na policję, w mniejszym stopniu do ośrodków pomocy społecznych, a jeszcze mniejszych do szkół i tutaj pomocy medycznej. Proszę Państwa, pomoc medyczna, czyli lekarz, pielęgniarka albo szkoła bardzo często sama nie reaguje, nie, nie wszczyna procedury niebieskiej karty, tylko zgłasza to organom ścigania, jakim jest policja, i policja już wdraża dalsze czynności. Na terenie naszego kraju jest tak zwana niebieska linia, która jest czynna dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, gdzie ofiary przemocy mogą zgłaszać się i prosić o pomoc. Linia jest dostępna telefonicznie pod numerem dwadzieścia dwa sześćdziesiąt sześć osiemdziesiąt siedem zero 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 albo sto szesnaście sto dwadzieścia trzy. Tam każda ofiara przemocy, ofiara doznająca przemocy może zgłosić sytuację przemocową w swojej rodzinie albo też, jeśli jest świadkiem stosowania takiej przemocy, może też zgłosić taką, taką, taką sytuację na tej niebieskiej linii i wtedy informacje z niebieskiej linii są przekazywane bezpośrednio już do Komendy Powiatowej Policji albo do Komisariatu Policji, na terenie której ta osoba mieszka, i podejmowane są czynności już przez organy ścigania.
Proszę Państwa, zgodnie z ustawą my jako podmiot działający zgodnie z prawem i reagujący na przemoc mamy uprawnienia do wszczęcia tak zwanej procedury niebieskiej karty. Policjanci codziennie przeprowadzają kilka interwencji domowych i to jest jeden z sposobów wszczęcia procedury niebieskiej karty, czyli interwencja domowa. Osoba doznająca przemocy zgłasza na numer alarmowy historię swoją przemocową i wtedy patrol interwencyjny lub dzielnicowy reaguje na zgłoszenie i podejmuje czynności w miejscu zamieszkania tej osoby. Oczywiście, jeśli dojdzie do przemocy i policjanci stwierdzą, że osoba doznająca przemocy jest tą ofiarą, podejmują czynności tak zwanej procedury niebieskiej karty, wszczynają procedurę niebieskiej karty. Pamiętajcie Państwo, że wszczynając procedurę niebieskiej karty, pięć podmiotów, które mają te uprawnienia, nie muszą mieć zgody osoby tutaj doznającej przemocy. Ta osoba doznająca przemocy nie musi się zgodzić na wszczęcie procedury niebieskiej karty. To jakby z urzędu policjanci podejmują czynności i mają obowiązek sporządzenia niebieskiej karty. Jest to karta, która się składa z siedmiu stron. Zawiera ona dane osoby doznającej przemocy, osób doznających przemocy i też sprawcy przemocy, formę stosowania przemocy, czy jest to przemoc psychiczna, czy, czy jest to przemoc fizyczna, jakie rodzaje dokładnie tej przemocy są stosowane, czy są jakieś obrażenia ciała, czy to osoba wymaga hospitalizacji, przewiezienia do szpitala, czy do innej poradni zdrowia, czy wcześniej dochodziło już do takich form przemocy, czy są świadkowie tej przemocy, czy są dzieci, na, na, czy są dzieci, które uczestniczą w tej przemocy, bo dzieci nie muszą być typowymi ofiarami przemocy, ale mogą być ofiarami biernymi, czyli sprawca nie stosuje bezpośrednio przemocy w stosunku do dzieci, ale dzieci są obserwatorami tej przemocy, więc tak zwana przemoc biała w stosunku do dzieci jest tutaj też stosowana. Proszę Państwa, po wszczęciu takiej procedury niebieskiej karty, jeśli nie istnieje bezpośrednie zagrożenie życia i zdrowia ofiary, Sprawca, jeśli istnieje takie zagrożenie życia i zdrowia ofiary, sprawca zostaje izolowany, czyli jest zatrzymany, może zostać zatrzymany do wytrzeźwienia, może zostać zatrzymany do wyjaśnienia, jeśli są podstawy, można zastosować nakaz opuszczenia miejsca zamieszkania, nakaz zbliżania się, zakaz zbliżania się do miejsca zamieszkania ofiary i sprawcy przemocy. I te narzędzia, które policja ma w tym momencie, będzie stosować. Po wszczęciu takiej procedury niebieskiej karty, procedura jest rejestrowana już tutaj w jednostkach policji i przekazywana jest do organu tak zwanego zespołu interdyscyplinarnego. Są to, są to jednostki, które zostały powołane w drodze uchwały przez, przez samorząd terytorialny, a głównie przez burmistrza, i w skład tych zespołów interdyscyplinarnych wchodzi wiele podmiotów, które są uprawnione do pomocy ofiarom przemocy. Członkami tych zespołów interdyscyplinarnych są policjanci, są pracownicy socjalni, jest pan prokurator lub pani prokurator, jest pomoc medyczna, w razie gdy ofiarą przemocy jest dziecko, jest też pedagog szkolny albo psycholog powoływany przez przewodniczącego zespołu interdyscyplinarnego i wiele, wiele innych osób, które wymaga sytuacja pomocowa. Ten zespół interdyscyplinarny po uzyskaniu informacji i przekaza-, przekazaniu druku niebieskiej karty wszczyna swoją procedurę, czyli powołuje określone grupy robocze do pracy nad rodziną. Grupy robocze składają się z pracownika socjalnego, z dzielnicowego, z pedagoga. Są to osoby, które terytorialnie odpowiadają za bezpieczeństwo tych osób. I te osoby już pracują indywidualnie z osobą doznającą przemocy i ze sprawcą przemocy. Praca tych członków grupy roboczej polega na tym, że przeprowadzają monitoringi w miejscu zamieszkania tych osób, czyli osób doznających przemocy i osób stosujących przemoc. Sprawdza się bezpieczeństwo osób doznających przemocy, sprawdza się bezpieczeństwo dzieci istniejących w tej procedurze i dodatkowo prowadzi się monitoring dyscyplinujący ze sprawcą przemocy. Te osoby są wzywane na grupy robocze, tam się z nimi pracuje, wypracowuje się plan współpracy, plan, plan pomocowy dla tej rodziny, ale również prowadzi się monitoring w miejscu zamieszkania. Plan pomocowy dla tej rodziny jest wypracowany przez zespół interdyscyplinarny i zgodnie z poleceniami zespołu interdyscyplinarnego członkowie grup roboczych dokonują monitoringu tej rodziny.
Oczywiście, jeśli policjanci czy inne osoby, które są członkami tej grupy roboczej, dojdą do wniosku, że stosowana przemoc przybiera formy przestępstwa, wszczynane jest z urzędu postępowanie karne. Oczywiście z artykułu dwieście siedem, który mówi o znęcaniu się nad rodziną, z artykułu sto dziewięćdziesiąt groźby karalne, naruszania nietykalności cielesnej, zmuszanie do obca-, obcowania fizycznego, stalkingu i inne formy, które noszą znamiona przestępstwa. Wtedy postępowanie karne w stosunku do osoby sprawcy przemocy jest tutaj stosowane. Proszę Państwa, jakie są formy przeprowadzenia, zgłaszania tutaj tych sytuacji przemocowych w rodzinie? Przede wszystkim, jak już wcześniej mówiłam, są to interwencje policyjne, czyli osoba doznająca przemocy zgłasza, zgłasza, że jest ofiarą przemocy, że w jej miejscu zamieszkania dochodzi do, do tutaj form przemocy, że sprawca przemocy stosuje w stosunku do tej osoby przemoc albo w stosunku do innych najbliższych osób. Tą for-, ta forma jest taka najbardziej popularna, czyli zgłoszenie interwencyjne. Policjanci podejmują interwencję w miejscu zamieszkania i wszczynają procedurę niebieskiej karty. Drugą formą może być też poinformowanie świadka, że w rodzinie lub w, w, u sąsiadów e, dochodzi do przemocy. Tak? Stosowana jest przemoc w stosunku do e, sąsiadów. Takie informacje też są sprawdzane, policjanci e, tacy jak dzielnicowi e, czy patrol interwencyjny sprawdza tą sytuację, czy rzeczywiście dochodzi do przemocy. Drugą formą informowania o tym, że jest się ofiarą przemocy, jest informowanie już indywidualne. Zdarzają nam się też przypadki, kiedy ofiara przemocy już tutaj indywidualnie zgłasza się do komendy powiatowej, do komisariatu, informując o tym, że jest ofiarą przemocy. Powiem szczerze, że bardzo dużo takich przypadków jest, jeśli między małżonkami dochodzi nie do przemocy, a do konfliktu.
Wtedy, proszę Państwa, jeśli między małżonkami nie ma przemocy, czyli nie ma tej strony dominującej, czyli nie ma sprawcy przemocy i ofiary przemocy, tylko dwie strony są na równi, jakby powiedzieć, sił, czyli jedna stosuje przemoc i druga też, to mamy do czynienia z konfliktem. Jest to konflikt bardzo często małżeński. Małżeństwa bardzo często wy-, wykorzystują takie sytuacje do spraw rozwodowych, bardzo często są sugerowane przez adwokatów, że dobrze by było, jeśli by w rodzinie istniała procedura niebieskiej karty, to by ułatwiło sprawę rozwodową i takie informacje są do nas zgłaszane. Natomiast mówię, tutaj policjanci już bezpośrednio będą i sprawdzają sytuację w miejscu zamieszkania i albo potwierdzają, albo wykluczają takie, takie działania przemocowe w rodzinie. Proszę Państwa, kilka lat temu, jeszcze przed nowelizacją ustawy o przemocy w rodzinie, zadanie reagowania na przemoc w rodzinie należało tylko do policji. Tylko policja była tym organem, który, który próbował pomóc rodzinie w sytuacjach przemocowych. W dwa tysiące piętnastym roku, kiedy zmieniła się ustawa o przemocy w rodzinie, ustawodawca te uprawnienia dał innym podmiotom. I pięć podmiotów jest uprawnione do wszczęcia procedury niebieskiej karty i został powołany zespół interdyscyplinarny, w skład którego, jak już Państwu mówiłam, jest powoływanych wiele organów, które pracują wspólnie nad bezpieczeństwem tutaj osób, które doznają przemocy. Mówię, jak już mówiłam wcześniej, zjawisko przemocy w rodzinie jest to tak zwany kryzys w rodzinie. Te zjawiska, jak specjaliści mówią, ma, mogą mieć formę miesiąca miodowego, paraboli, tak też specjaliści stwierdzają, one mogą być w pewnym okresie nasilane, później te e, sytuacje przemocowe, te stosowanie przemocy fizycznej czy psychicznej może się uspokoić. Sprawca przemocy w tym momencie, kiedy jest w tak zwanym okresie miesiąca miodowego, próbuje naprawić e, sytuację w domu, próbuje e, zrzucić winę na ofiarę przemocy, e, że stosował tą przemoc, e, próbuje w jakiś specjalny sposób wynagrodzić tym domownikom tą zaistniałą sytuację i naprawić tą, tą, tą sytuację, w której dochodziło do przemocy. Dlatego też bardzo ważne jest, abyście Państwo w odpowiedni sposób reagowali i nie bali się konsekwencji. Jeśli jesteście Państwo ofiarami przemocy albo jeśli, jeśli jesteście świadkami tej przemocy, pamiętajcie, że należy to zgłosić. Zgłosić to organom ścigania albo innym podmiotom, które są uprawnione do reagowania i wszczynania tutaj wszelkiej czynności, które mają Państwu za zadanie pomóc. Dziękuję za uwagę.